Typowy dzień w sklepie Polscy Kuzyni Part 3.
Dobra, Karmil, już koniec pracy, także idziemy do domu.
Pora się wydostać z tego więzienia. Już mam pomysł, co zrobię z tym sklepem.
Idę dać jedzenie gnomowi. Zaraz, gdzie on jest?
Karmil, coś słyszę za oknem. Może chodźmy to sprawdzić. O
Kylian Mbappé, Kylian Mbappé.